Nazywam się, no jak już Pan powiedział, Karolina Laszkiewicz. Jestem pracownikiem firmy Zakłady Farmaceutyczne COLFARM S.A. I przedstawię Państwu dzisiaj produkty wspierające utrzymanie prawidłowej glikemii, które znajdują się w naszym portfolio. Na początek kilka słów o firmie. Firma COLFARM to nowoczesne polskie przedsiębiorstwo produkcji farmaceutycznej, które powstało już ponad 20 lat temu w obszarze specjalnej strefy ekonomicznej Euro-Park Mielec. Od wielu lat zdobywamy cenne doświadczenie w sektorze ochrony zdrowia, dynamicznie rozwijając technologie w segmencie suplementów diety, wyrobów medycznych czy leków OTC. Co ważne, zakłady farmaceutyczne COLFARM powstały i funkcjonują w 100% w oparciu o polski kapitał. Wszystkie nasze produkty posiadają certyfikat najwyższej jakości GMP, to jest Good Manufacturing Practice, który świadczy o bezpieczeństwie ich stosowania. Od wielu lat wspieramy liczne inicjatywy społeczne oraz organizacje, między innymi Polskie Stowarzyszenie Diabetyków. Jesteśmy również laureatem licznych nagród i wyróżnień. Godłem Teraz Polska, które przyznawane jest najlepszym polskim produktom, które wyróżniają się na rynku jakością oraz mogą być wzorem dla innych, zostały odznaczone już trzy nasze linie. Linia zioła w tabletkach, linia Maxi Krzem do włosów oraz linia Max. Nasza linia zioła w tabletkach zawiera już w ofercie ponad 20 suplementów diety przeznaczonych do wspomagania leczenia różnych dolegliwości, między innymi właśnie suplementy pomagające utrzymać prawidłowy poziom cukru we krwi. Na początek chciałabym powiedzieć o morwie białej. Morus alba jest to drzewo liściaste z rodziny morwowatych pochodzące z Azji. Surowcem zielarskim są liście, owoce, łodygi oraz korzenie. Wyciąg z morwy zawiera wiele substancji aktywnych, do których należą przede wszystkim flawonoidy, takie jak kwercetyna i rutyna, alkaloidy, takie jak DNJ, zwany moranoliną, oraz wiele związków przeciwbakteryjnych czy kwas chlorogenowy. Liść morwy w Chinach stosowany już jest od czasów starożytnych w leczeniu różnych chorób.
Według literatury naukowej morwa biała pomaga obniżać wartości glukozy i hemoglobiny glikowanej. Wartość glukozy mówi nam o aktualnym poziomie cukru we krwi. Natomiast hemoglobina glikowana jest parametrem, który wskazuje średni poziom cukru z ostatnich 3 miesięcy. Dzięki temu pozwala nam kontrolować, czy cukrzyca jest dobrze leczona. Morwa biała hamuje enzymy rozkładające w jelitach wielocukry do cukrów prostych. Gdy na przykład zjemy ziemniaka, który zawiera wielocukry, enzymy rozkładają je do cukrów prostych, które następnie dostają się do krwioobiegu w postaci glukozy. Dzięki morwie, która hamuje te enzymy, wielocukry nie zostaną rozłożone, dzięki czemu ilość glukozy, która dostanie się do krwioobiegu, będzie mniejsza. A więc zapobiegnie to skokom cukru po posiłku oraz spowoduje, że mniej cukru dostanie się do organizmu. Dzięki temu morwa również wspomaga redukcję masy ciała. Morwa biała zwiększa wrażliwość tkanki tłuszczowej na działanie insuliny. Oznacza to, że pomaga transportować insulinę do wnętrza komórki, ponieważ często cukrzycę poprzedza stan taki jak insulinooporność. Oznacza to, że organizm produkuje insulinę, natomiast komórki na nią nie reagują. A więc mamy we krwi wysoki poziom glukozy i jednocześnie wysoki poziom insuliny. Taki stan osłabia trzustkę i prowadzi w konsekwencji do cukrzycy. A więc jest to ważne właśnie w insulinooporności i w cukrzycy typu drugiego. Morwa zwiększa zawartość glikogenu w wątrobie, a więc tym samym zmniejsza poziom glukozy we krwi. Morwa zapobiega przedwczesnej śmierci komórek wydzielniczych trzustki, a więc chroni trzustkę przed zniszczeniem. Morwa pomaga normalizować poziom cholesterolu. W badaniach na pacjentach, którzy regularnie przez dłuższy czas przyjmowali morwę, zauważono wyższy poziom dobrego cholesterolu HDL. Morwa działa również antyoksydacyjnie, a więc wymiata wolne rodniki oraz przeciwdrobnoustrojowo, czyli przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo, ale przede wszystkim przeciwgrzybiczo, co jest istotne przy drożdżycy, która często towarzyszy cukrzycy.
W naszej ofercie posiadamy suplement diety, który zawiera wyciąg z morwy białej o nazwie Morwa Biała Forte. Wspomaga metabolizm węglowodanów. Morwa Biała Forte zawiera w każdej tabletce aż 600 mg wyciągu z liści morwy. Jest to stężenie dziesięciokrotne, tak jak tu widzimy DER 10 do 1. Oznacza to, że aby wyprodukować jedną tabletkę zawierającą 600 mg wyciągu, trzeba zużyć aż 10 razy więcej suszonej morwy, czyli w tym przypadku 6000 mg. Proszę sobie wyobrazić, ile musielibyście Państwo naparzyć herbatek, żeby uzyskać taką dawkę. Dodatkowo napary mogą mieć różną moc, siłę, a w tabletce mamy stałą, wysoką dawkę. Morwę białą Forte dzięki tej wysokiej dawce wystarczy stosować tylko jedną tabletkę, jeden raz dziennie, pół godziny przed posiłkiem. Morwa biała Forte jest dostępna w opakowaniach po 30 i 60 tabletek, a większe opakowanie wystarcza aż na 2 miesiące kuracji i jest korzystne cenowo. Następny surowiec, o którym chciałabym Państwu powiedzieć, który jest pomocny w utrzymaniu prawidłowego poziomu cukru we krwi, to berberys, zwany inaczej kwaśnicą. Berberys to rodzaj krzewów z rodziny berberysowatych, który występuje w Eurazji, Ameryce czy Afryce w ilości około 450 gatunków. W Polsce rośnie dziko tylko berberys zwyczajny. Surowcem zielarskim są korzenie, liście oraz owoce. Wyciągi z berberysu zawierają wiele substancji aktywnych, do których należą alkaloidy, np. berberyna, kwasy organiczne, pektyny czy związki mineralne. Głównym związkiem aktywnym berberysu jest berberyna, która ze względu na swoją silną aktywność biologiczną jest stosowana od wielu lat w tradycyjnej medycynie chińskiej. Według literatury naukowej berberyna podawana pacjentom z zespołem metabolicznym przez okres 3 miesięcy obniżyła ich BMI, a więc berberyna może wspierać walkę z nadmierną wagą.
Berberyna może działać również podobnie jak metformina. To jest lek stosowany w cukrzycy typu drugiego. Może wywoływać w organizmie efekt intensywnego wysiłku fizycznego, a więc będzie zwiększać metabolizm kwasów tłuszczowych oraz glukozy. Więc nasz metabolizm będzie większy niż wynikałoby to z naszej faktycznej aktywności. Berberyna zwiększa również insulinowrażliwość tkanek, a więc znowu tutaj działanie w insulinooporności i w cukrzycy typu drugiego. Firma COLFARM posiada suplement diety, który zawiera wyciąg z berberysu i jest to morwa biała forte plus berberyna. Wspiera ona zdrowie wątroby, metabolizm glukozy oraz węglowodanów. Morwa biała forte z berberyną w każdej tabletce zawiera 600 mg wyciągu z morwy białej w stężeniu dziesięciokrotnym oraz wyciąg z korzenia berberysu 103 mg ze standaryzacją na chlorowodorek berberyny 100 mg. Oznacza to, że w każdej tabletce mamy stałą dawkę 100 mg berberyny. Morwa biała z forte z berberyną jest dostępna w dużym opakowaniu po 60 tabletek. Wystarcza aż na 2 miesiące, a dawkowanie to również jedna tabletka jeden raz dziennie przed posiłkiem. Kolejnym surowcem zielarskim, o którym chciałabym opowiedzieć, pomocnym dla osób borykających się z cukrzycą, jest gurmar indyjski. Gurmar indyjski, czyli Gymnema sylvestre, jest wolno rosnącym, wieloletnim pnączem drzewiastym. Występuje od Afryki na wschód, po południowe Chiny, Japonię, Filipiny, Indonezję, Australię oraz w całych Indiach w suchych lasach. Surowcem zielarskim są liście. Wyciąg z gurmaru zawiera bardzo dużą ilość substancji aktywnych. Do najważniejszych należą kwasy gymnemowe, saponiny gymnemowe, antrachinony, alkaloidy czy flawonoidy. Gurmar oznacza niszczący cukier. Stosowany jest w tradycyjnej medycynie ajurwedyjskiej oraz w Indiach tradycyjnie w leczeniu cukrzycy. Badania, w których oceniano gurmar, prowadzono zarówno w Indiach, jak i w innych krajach już od lat 30. minionego wieku.
Według literatury naukowej gurmar ogranicza zdolność do odczuwania słodkiego smaku. Wynika to z tego, że gurmar łączy się w kubkach smakowych z tymi samymi receptorami co cukier. Blokując je, tłumi odczuwanie słodkiego smaku, a więc może być pomocny dla diabetyków w utrzymaniu diety, czy dla osób, które nadużywają węglowodanów w diecie i nie mogą sobie z tym poradzić, żeby się powstrzymać po prostu przed zjedzeniem słodkiego. Gurmar może być również pomocny w leczeniu otyłości, właśnie ze względu na to działanie. Gurmar stymuluje czynność komórek wydzielniczych trzustki, wychwyt i zużycie glukozy. Jednak do wystąpienia takiego działania konieczne jest utrzymywanie się przynajmniej resztkowej czynności komórek beta, a więc pacjent musi mieć trzustkę i nie może być ona całkowicie zniszczona. W badaniach wykazano, że regularne przyjmowanie gurmaru przez dłuższy czas, około 20 miesięcy, u chorych na cukrzycę obniża wartość glukozy na czczo, hemoglobiny glikowanej i lipidów we krwi oraz czasami prowadzi do zmniejszenia przyjmowanych dawek leków, np. insuliny czy sulfonylomocznika. Przedstawię Państwu teraz przekrój dwóch badań naukowych dotyczących stosowania gurmaru u chorych z cukrzycą typu pierwszego i typu drugiego. W pierwszym badaniu zebrano 27 chorych na cukrzycę typu pierwszego leczonych insuliną. Zaczęto im podawać 2 razy dziennie po 200 mg gurmaru. Po 6-8 miesiącach średnie obniżenie hemoglobiny glikowanej spadło z 12,8% do 9,5%. Norma jest równa lub mniejsza 6,5%. Po 20-24 miesiącach średnie stężenie glukozy na czczo spadło z 232 do 152 mg na decylitr. Średnia dawka insuliny malała z 60 do 45 jednostek po 6-8 miesiącach i do 30 jednostek na dobę po 26-30 miesiącach. W grupie kontrolnej, czyli takiej, która nie otrzymywała gurmaru, 37 chorych przyjmujących insulinę, u nich nie stwierdzono żadnych zmian w stężeniu glukozy we krwi i wartości hemoglobiny glikowanej.
W drugim badaniu zebrano 22 chorych na cukrzycę typu drugiego leczonych sulfonylomocznikiem i zaczęto im podawać 400 mg gurmaru na dobę przez 18-20 miesięcy. Średnia wartość hemoglobiny zmalała z wyjściowych 11,9% do 8,5%. Stężenie glukozy na czczo spadło średnio ze 174 do 124 mg na decylitr. Pięcioro uczestników przerwało leczenie sulfonylomocznikiem. Obniżyło się również istotnie stężenie lipidów. A w grupie kontrolnej, czyli tej, która nie dostawała gurmaru, nie zaobserwowano istotnych zmian w wartości hemoglobiny glikowanej, stężeniach glukozy czy lipidów. Tak więc widzicie Państwo, jak podawanie gurmaru obniżyło wartości cukru, a nawet pomogło niektórym pacjentom odstawić lek. W naszej ofercie posiadamy nowość, Insulimed, który właśnie wspomaga prawidłowy poziom cukru we krwi i zawiera wyciąg z gurmaru. W każdej tabletce Insulimedu znajduje się 180 mg wyciągu z liści gurmaru w stężeniu sześciokrotnym ze standaryzacją na kwasy gymnemowe 45 mg. Następnie wyciąg z morwy białej 50 mg w stężeniu dziesięciokrotnym, wyciąg z berberysu w stężeniu 35-krotnym 20,41 mg ze standaryzacją na chlorowodorek berberyny 20 mg. Wyciąg z kozieradki 20 mg w stężeniu czterokrotnym oraz witamina B6 w ilości 100% referencyjnej wartości spożycia oraz witamina B12 i chrom w ilości 50% referencyjnej wartości spożycia. Wyciąg z kozieradki przyczynia się do utrzymania prawidłowego poziomu cukru we krwi, wspiera kontrolę apetytu, wspiera metabolizm glukozy oraz pomaga obniżyć poziom cholesterolu. W cukrzycy stosuje się nasiona kozieradki. Witaminy B6 i B12 wspierają metabolizm. Często u osób leczonych metforminą występuje niedobór witaminy B12. Chrom wspiera utrzymanie prawidłowego stężenia glukozy we krwi oraz pozytywne działanie chromu wykazano w cukrzycy typu pierwszego, drugiego oraz w cukrzycy ciążowej.
Dzięki temu, że Insulimet ma tak bogaty skład, wystarczy stosować jedną tabletkę jeden raz dziennie. Opakowanie dostępne jest w ilości 60 tabletek, a więc wystarcza aż na 2 miesiące i jest w bardzo korzystnej cenie. Podsumowując, warto stosować naturalne środki wspomagające utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi. W naszej ofercie mamy morwę białą forte, morwę białą forte z berberyną, Insulimet oraz czarnuszkę. O czarnuszce już tu mi nie starczy czasu, żeby Państwu opowiedzieć. Stałe wysokie stężenia substancji czynnych, łatwe dawkowanie, wysokie pojemności i korzystne ceny to jest to, co wyróżnia nasze produkty. Warto też pamiętać o profilaktyce w postaci badań analitycznych, ponieważ zaburzenia metaboliczne przez długi czas nie dają żadnych dolegliwości. A im wcześniej zareagujemy, tym jest mniejsze ryzyko, że rozwinie się choroba. Wszystkie nasze produkty posiadają certyfikaty jakości GMP oraz HACCP. Firma COLFARM to, przypomnę, również 100% polskiego kapitału, a więc kupując nasze produkty wspieracie Państwo polską gospodarkę. Zachęcam do zapoznania się z naszą ofertą na stronie www.colfarm.pl oraz zapraszam na nasze stoisko. Czy są może jakieś pytania? Nie. Dziękuję bardzo.